Co do filmu, to przygotowałem dla was dzisiaj aż 7 konkursów i przypominam o maratonie, tym razem 3300 łapek w górę. Zapomniałem o Mistrzostwach Polski. Hej, siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek z kariery zawodnika i kolejny odcinek z maratonu z kariery zawodnika. Zaczynamy dzisiaj trzeci sezon, w ogóle przemalowałem sobie BMW na taki czarny kolor, myślę, że to ładnie wygląda teraz. Dobra, słuchajcie, my wracamy z obozu przygotowawczego. Rozegrałem sobie, tak jak mówiłem, poza wizją. Dobra, zrobię coś, czego nie powinienem robić, ale się zdenerwowałem, bo jak tak można w ogóle wolno jechać, ja nie wiem. Generalnie to chyba nie jest autostrada, to jest po prostu normalna droga, ale ja lubię sobie tutaj pojeździć 120 na godzinę, więc no, tak, <laughs> także ten. Zapytacie się pewnie, dlaczego tak zaczynam odcinek, a nie inaczej, bo po prostu ja nie pokazałem wam w takiej ilości, w której chciałbym wam pokazać ten samochód, że nim jeżdżę i mam go i naprawdę on jest dla mnie ważny w tej karierze, bo się trochę zmienia jednak, jak się ma samochód, jak się nie ma samochodu, ale no kurde, no ja myślałem, że tutaj pojadę sobie szybko, a tutaj nie jadę sobie szybko, bo muszę jechać kurde wolno i bo tam ktoś jedzie wolno. Chyba nic z tego dzisiaj nie będzie, rozrywki z samochodem z BMW moim nie będzie, a szkoda, bo chciałem naprawdę wam pokazać, jak to wygląda. Tak naprawdę, co się wciskasz, pajacu jeden, nie będziesz się tutaj wciskać nigdzie. Słuchajcie, każdy ma swoje miejsce na drodze, tak? Nie wiem, może... Dobra, wyprzedźmy ich, bo nie chce mi się tutaj tak jechać. Znowu nielegalnie jadę poza drogą, nie wiadomo jak, ale tak właśnie tak bywa czasami, że trzeba. I 140 na godzinę, fantastycznie, teraz mogę wam pokazać, jakie to BMW ma moc. Tutaj zmieniamy pas oczywiście. Dobra, <laughs> niebezpiecznie trochę. O, dwa pasy, fantastycznie. A tutaj w ogóle te pasy są takie bardzo szerokie, więc można nawet... Te dwa samochody mogą się zmieścić. O, proszę bardzo, 155 na godzinę. Wcale nie jadę niezgodnie z przepisami. No myślałem, słuchajcie, że wam dzisiaj nie pokażę nic z tym samochodem, ale widzę, że się myliłem. O, jakie drifty tutaj zaczynał robić, zobaczcie, to jest po prostu moc tego samochodu. Proszę bardzo, łamiemy przepisy wszystkie po kolei. Tak jest, dobra, już może jedźmy normalnie. <laughs> Zmieniłem kolor na czarny, chyba ładniejszy, nie wiem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. O, bardzo ładnie zjechał, tak powinien się jeździć, proszę bardzo. Wracamy do menu głównego i postanowiłem mi dzisiaj kupić sprzęt, bo mamy naprawdę dużo pieniędzy. Kombinezon, jaki mamy kombinezon? Chyba, tak mi się zdaje, że mamy ten najlepszy. Tak, najlepszy mamy kombinezon, pomarańczowo taki szary, ale nart, nie mamy najlepszych nart, bo mamy Floygde. A ja chcę, nie chcę Elan, ja chcę Fischer. Fischer to są, no kupujemy oczywiście, nie ma co się nawet zastanawiać. Kaski, zobaczmy kaski jakie mamy. Chyba też nie mamy, tak, mamy ten niebieski, tutaj ten pierwszy. Jakie mamy dalej? To jest ta sama firma. Tutaj mamy ten najlepszy, 10 tysięcy, też kupimy, bo co tam. Mamy dużo pieniędzy, kupimy, a poza tym będziemy mieć też dodatnie punkty umiejętności. Zaraz sobie sprawdzimy punkty umiejętności, bo jeszcze tam dodałem coś w treningu, więc zaraz sobie przejdziemy. Buty, jakie mamy buty? Mamy też te najgorsze, te zielone.
Zobaczmy, tu mamy raz, a tu mamy Slatnar. Buty, które zostały stworzone specjalnie dla Petera Prevca, jednak stosowane już przez większą liczbę skoczków. No, też kupimy 9000, co tam nam szkodzi. Najlepsze buciory, no i gogle, które mamy gogle? Gogle marka 4F, Uvex, Arctica i Salomon. A, mamy Salomon, pamiętam, że mamy Salomon. Dobra, czyli tak naprawdę mamy z każdego najlepszy ekwipunek, jaki jest dostępny mamy. Więc super. W treningu, zobaczmy trening. O, zmieniły nam się nawet umiejętności te. Umiejętności te punkty, bo tu mieliśmy plus 2 chyba, plus 3, plus 2, plus 3, coś takiego, ale mamy teraz wszędzie plus 4. No i zapytać się, co to są te zera. Generalnie dodałem taką właśnie funkcję, bo przeczytałem w komentarzach, bardzo dobra propozycja była, że tu się też będą pojawiać albo dodatnie punkty umiejętności, albo ujemne punkty umiejętności, to w zależności od formy, czyli te zera wskazują formę. Aktualnie jest początek sezonu, żadnego konkursu nie rozegraliśmy i no i co? No i właśnie jak będziemy mieć dobrą formę, to będą się na plusie pojawiać te punkty umiejętności dodatkowe. Jak będziemy mieć gorszą formę, to na minusie. Myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie. Nie mamy treningów, bo robiłem obóz przygotowawczy, sezon letni, więc zobaczmy na powołania. Powinny już być powołania. Zobaczmy, jak wyglądają w ogóle te składy. Maciej Kot, widzę, tutaj został przesunięty, ale chyba nikt nie zakończył kariery, bo ta trójka nasza żelazna jest tutaj. Aleksander Zniszczał został włączony do kadry A. No a Maciej Kot przesunięty tylko tryb B, więc tylko taka zmiana. Także Kuopio HS 127. No i nie ma co przeciągać, przesymulujmy sobie po prostu tego konkursu i zapraszam Was na pierwszy konkurs w trzecim sezonie. Przypominam oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i subskrypcji na moim kanale, bo trwa maraton i dużo z Was osób nie subskrybuje mojego kanału, więc zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco, a ja będę leciał, muszę się skupić na skoku. No... Słabo, słabo to wyglądało. Zobaczmy, czy awansujemy do drugiej serii. No, 14 miejsce. Niko Kytesaho, tak to się czyta? Chyba tak. Więc 14 miejsce po pierwszej serii, w pierwszym konkursie, w Kuopio, druga seria, uwaga. Widzicie ten czerwony kask, czarny kask, mieliśmy czerwony. Generalnie jak będziemy w kadrze A, to będzie, jeżeli będziemy mieli sponsora, to będziemy mogli wybrać, ależ fantastycznie poleciałem. Pierwsze miejsce i na szóstym kończymy. Tak, mówiłem, że będziemy mogli wybrać kolor. Nie dokończyłem, że gdy będziemy mieć sponsora i będziemy w kadrze A, będziemy mogli sobie wybrać kolor kasku, kombinezonu, właściwie wszystkiego będziemy mogli sobie wybrać kolor. No teraz nie mamy akurat żadnego sponsora, nie jesteśmy w kadrze A, no i po prostu takie jest, kolory są domyślne. Szóste miejsce w pierwszym konkursie, bardzo dobrze, Polak wygrywa, Polak na czwartym miejscu, Polak na szóstym miejscu, dobre miejsca Polaków, rodaków, drugi konkurs Kuopio. Czekamy, czekamy z niecierpliwością, aby pokazać, na co nas stać. Warunki się lekko zmieniło, troszeczkę bardziej w bok.
Ale generalnie wiatr pod narty został. Oj, nie wiem, czy nie za słabe wybicie, ale zobaczcie, jak lecę. Bardzo dobry skok, chociaż ta czerwona linia była naprawdę bardzo wysunięta. Jestem najlepszym z Polaków po pierwszej serii. Piąte miejsce, bardzo mnie to cieszy. I Jakub Wojtala, druga seria. 2 metry na sekundę wiatru. Pod narty trochę, ależ można polecieć daleko. Ależ można daleko. Oj, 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 problemy, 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 problemy. Nie, nie, ale zepsułem. Ojej, ale zepsułem skok. Oj, przepraszam. 114,5 metra, no. Z czołowej dziesiątki nie wypadłem. 10. miejsce, czyli dwa konkursy w czołowej dziesiątce. Drugi skok fatalny, fatalny. Tak wygląda klasyfikacja generalna. Adam Niżnik na pierwszym miejscu. I teraz tylko życzyć, żeby Adamowi się powiodło tak samo jak Tomasowi Asenowi Markengu, tak to się wymienia, nie wiem, jak to się wymienia, Thomas Asen Markeng. Bądź jak Thomas Asen Markeng, Adam, bądź jak Thomas Asen Markeng. Ja też bym chciał być jak Thomas Asen Markeng w poprzednim sezonie, ale raczej na to nie wskazuję. Oczywiście tu się wszystko jeszcze może zdarzyć, bo 12 konkursów letnich, więc spokojnie. Mamy 9 lipca, zobaczmy kolejne powołania. Pojedziesz do Wisły na inaugurację letniej Grand Prix. Jestem kurde w Pucharze Świata. Aż oczy normalnie przecieram ze zdumienia. I Wojtala Jakub normalnie w Pucharze Świata to jest drużynowo, czyli chyba tylko jeden konkurs niestety, tak, bo jest jeden drużynowy, ale zawsze coś. Tak samo jak się rozpoczynało właśnie w tamtym sezonie, w sezonie drugim naszej kariery, też byłem powołany na ten pierwszy konkurs indywidualny, właściwie na kwalifikację, bo kwalifikację przebrnąłem, czyli byłem w konkursie, skakałem w pierwszej serii, do drugiej serii nie udało mi się awansować. Wow, cieszę się naprawdę. Teraz zróbmy trening. Mamy 2, 1, 3, jako że jesteśmy na bardzo wysokim poziomie, zróbmy trening numer 3. Skocz co najmniej 80 metrów na Park City z belki numer 8. No to czas wykonać za pierwszym razem oczywiście trening, to nie ma co do niego wątpliwości, raczej powinniśmy bez problemu, chociaż tak. Tak, chyba było 80 metrów, tak, 82 metry, super. I czas teraz przejść na inaugurację Pucharu Świata Letniego, Pucharu Świata Letniej Grand Prix, jak kto woli. Zaczynamy w Wiśle. Jedziemy z nimi, zaczynamy. Który mamy numer startowy? 41, czyli niski, niski, bardzo mnie to cieszy. Właściwie wysoki, w sensie wysoki. No, rozumiecie, o co chodzi, w sensie, no, nieważne. Uwaga, kwalifikacje do konkursu w Wiśle, dobrze lecę. No, całkiem przyzwoity skok. 26 miejsce, czyli nie mam jeszcze kwalifikacji, ale może będę miał, tak jest, mam kwalifikacje, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy jakiś Polak nie awansował? Wszyscy awansowali, nawet Jakub Wolny na ostatnim miejscu w kwalifikacjach, Klemens Murańka na przedostatnim. No bardzo dobra forma, bardzo dobra forma. Dawid Kubacki, Piotr Żyła w czołówce, super, no i zaczynamy konkurs! 50 zawodników na starcie. Ja z 30 numerem startowym, czyli prawie w środku stawki, prawie.
Uff. Kurde, drugi raz w konkursie Pucharu Świata, ale są emocje, ale oj, oj, problemy, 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 są emocje, ale problemy są też, ale może to będzie jakieś dobre miejsce. 25 to nie jest, to jest bardzo fatalne miejsce i nie dostanę się. 37 miejsce, czyli podobnie tak jak było to na inaugurację Pucharu Świata w Wiśle, na zimowego tego Pucharu Świata w drugim sezonie. Też nie wiem, czy tam nie zająłem też 37 miejsca? Coś obok, coś koło tego, nieważne, nieważne, no cóż. Tak już bywa, kto wygrał konkurs, przekonajmy się na własnej skórze. Konstantin Schmidt wygrywa konkurs, Klemens Murańka na czwartym, Jakub Wolny na siódmym. Czyli dwójka najlepsza z Polaków była ta, która zajęła dwa ostatnie miejsca w kwalifikacjach. Nieźle, niezły paradoks. I klasyfikacja wygląda tak jak klasyfikacja konkursu, bo to był pierwszy konkurs. Wracamy do menu głównego. Gdzie jesteśmy w kolejny weekend? O, zostaniesz w kadrze A na konkurs w Val di Fiemme. O. O! O, nie spodziewałem się tego, no bo 37 miejsce jednak w Wiśle to nie jest zbytnio dobra pozycja, chociaż z drugiej strony to był mój drugi konkurs w Pucharze Świata, też nie oczekujmy od razu jakichś wielkich tutaj punktów, skoków i w ogóle. Ciężej, ciężej jest w Pucharze Świata, Val di Fiemme, super, fajnie. Puchar kontynentalny FIS Cup nie ma, to może dlatego, że po prostu Puchar kontynentalny nie ma, bo teraz mieli w Park City tak, 10.08 Puchar Świata ma tak, no a FIS Cup też 10.08, 11.08, czyli może jeszcze dzisiaj... A, to może być takie jajca, że zostaniemy w tym Val di Fiemme. Że zostaniemy w tym Val di Fiemme na kolejne konkursy, ale już Pucharu Kontynentalnego. To w sumie będzie miało sens. To by było naprawdę sensowne, ale teraz się o tym nie dowiemy. Teraz możemy zrobić trening 2-1-2 gwiazdki. Wisła, Val di Fiemme. No to jak skaczemy w Val di Fiemme, zróbmy sobie trening w Val di Fiemme. Z najniższej belki, czyli z belki pierwszej, mamy skoczyć 100 metrów z wiatrem pół metra na sekundę wiatru. <laughs> Z wiatrem pół metra na sekundę w plecy. I zobaczmy, czym nam się to uda. No, 100 metrów, 100 metrów, 100 metrów, chyba było 100 metrów, co? Czy nie? Czy nie było? 107,5 nawet. Przechodzimy dalej, no i czekają nas konkursy, właściwie jeden konkurs Pucharu Świata, letni Grand Prix, więc wow, trzeci konkurs letni, właściwie trzeci konkurs na tym szczeblu rozgrywek, nie wiem, na tym szczeblu konkursowym, nie wiem jak to nazwać, ale trzymajcie kciuki za mnie. Pierwszy numer startowy tym razem, ale zobaczcie jakie warunki, 2 metry na sekundę pod narty wiatru, no i zaraz zobaczmy jak to będzie. Problemy, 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 leć, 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 jest zapłon konstrukcyjny, ale raczej przy takich warunkach to nie będą kwalifikacje, chociaż może tak, jest, dobra, uwaga, jest. Już myślałem, że nie będą, ale 46 miejsce w kwalifikacjach kto wygrał? Domen Prevc przez Marco Vergeterem. Potem jeszcze Cenę Prevc, czyli dwaj bracia Prevcowie, ale Ci nie, ten nie najstarszy Peter Prevc, tylko ci młodsi. Jakub Wojtala, pierwszy numer startowy konkursowy i będzie lepszy skok, będzie lepszy, dłuższy! Fantastycznie poleciałem. Pierwsze miejsce i to może być awans do drugiej serii, słuchajcie. Nie, 32 miejsce! Ale nie fart Polaków, zobaczcie, 31 Jakub Wolny, 32 ja byłem. Ale to jak blisko, jak blisko, jak blisko. Niestety wyczerpała mi się bateria w aparacie i kamerka zniknęła, ale rozegramy sobie ten odcinek do końca. To nie będzie ostatni konkurs, jak myślicie. Nie, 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 wcale nie. Jeszcze dwa konkursy zostawię na Puchar Kontynentalny. Pokażę wam coś jeszcze, co tutaj zostało dodane w tym sezonie. Igrzyska Olimpijskie akurat w tej karierze Sapporo 2022. No niestety, w Pekinie jest skocznia, ale Pekinu nie ma w DSJ 4, więc trzeba było się jakoś ratować. Sapporo 2022. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo tu akurat jest tak ułożony terminarz generalnie pod te Igrzyska Olimpijskie całe. No i Mistrzostwa Polski niezręczne. No, z początku filmu wiecie, o co chodzi. Tutaj raczej nie powinno się już więcej nic złego stać. Zobaczmy powołania. Tak jak myślałem, zostajemy w Val di Fiemme, tutaj Puchar Świata w Engelbergu. Fiskap też ma Val di Fiemme, ale na tej mniejszej skoczni, na normalnej skoczni, czyli Włosi muszą przygotować dwie skocznie na zawody. Teraz co? Trening zrobimy sobie i potem jeszcze dwa konkursy w Val di Fiemme, 2, 3, 2, czyli dobre treningi nam się wylosowały, bardzo dobre. Ja bym sobie chciał skoczyć na Kuusamo, trening numer 3. 100 metrów na Kuusamo, trening dwugwiazdkowy, wiatr w plecy. Zobaczmy, czy 100 metrów będzie. Chyba było, ale ledwo to tam przeleciałem 103 metry. I przechodzimy szybko do Pucharu Kontynentalnego. Tak wygląda klasyfikacja generalna po tych konkursach, kiedy mnie nie było. Spadłem na 12 miejsce. Prowadzi Norweg, bo kto by inny prowadził. Czwarte, piąte miejsce Polacy, bardzo dobrze, przechodzimy szybko, bo bez kamerki to tak nieswojo się czuję, że mnie nie widzicie, a tylko swój głos, mój głos słyszycie. No trzeba szybko przejść, żeby po prostu nie przedłużać. Oj, przepraszam. Jakub Wojtala, 52 numer startowy. Uwaga. Zawsze mówię uwaga przed skokiem. Ależ będzie dobry, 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 dobry skok. No, całkiem poprawny. Szóste miejsce, na ósmym kończymy, nie jest tragicznie. Zobaczcie, zawodnik z Turcji na trzecim miejscu. Fajnie, fajnie to wygląda, fajnie, rozwijają się skoki w Turcji, bardzo mnie to cieszy, na Ukrainie i mam nadzieję, że w Kazachstanie. I teraz druga seria, ósma pozycja, ale poprawię, tak sądzę, poprawię pierwsze miejsce i na drugim miejscu za Richardem Freitagiem, który został zdegradowany, można powiedzieć, do Pucharu Kontynentalnego. Patryk Gąsienica, nie wiem, czy Gasienica oni czytają, ale to jest, wiadomo, że to jest Gąsienica, to jest Polak rodak, tylko przecież ma jakąś flagę USA, ja nie wiem po prostu. Ja nie wiem, jak to się stało. Val di Fiemme, drugi konkurs, ostatni konkurs w tym odcinku, ostatnie dwa skoki. Teraz przedostatni skok.
Teraz, och, ale warunki, ależ pada deszcz, niestety. Nie widziałem klasyfikacji generalnej, chyba nie wiem, który jestem w klasyfikacji generalnej, ale bardzo wysokie wybicie, no ale słaby skok, bardzo słaby skok i to jest 16 miejsce, 18 miejsce ex aequo z Adamem Niżnikiem. Szkoda, szkoda tej pozycji. Krótki był skok, może nie aż tak bardzo krótki, ale krótszy niż bym tego oczekiwał. Niż ogólnie my byśmy oczekiwali tego. Oj, problemy, problemy, no i niestety ten drugi skok też taki sam, można by powiedzieć. No niestety w czołowej dziesiątce tym razem nie udało się skończyć, bo 11 miejsce, ale biorąc pod uwagę to, że ostatnio w Val di Fiemme zajęliśmy 32 miejsce w Pucharze Świata, dwie pozycje wyżej i byłbym w drugiej serii, bym punktował, no to 11 miejsce w Pucharze Kontynentalnym to jest duży niedosyt, to jest duży niedosyt. No i na 7. miejscu trzech Polaków w czołowej dziesiątce Pucharu Kontynentalnego klasyfikacji generalnej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na moim kanale, bo trwa maraton, a subskrypcji pamiętajcie, bo kurde to mnie motywuje, a dużo z was nie subskrybuje. Tak, wszystkie social media macie w opisie, Instagrama, Twittera, możecie mnie zaobserwować na Twitterze, bo w sumie dużo, ja wiem, że dużo z was ma Twittera, a wy jeszcze mnie kurde nie obserwujecie, no. Także dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia też, cześć!